Chodź, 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 wybierzesz pytanie.
Które jest najcięższe? O, to.
Kim z tej imprezy najchętniej poszedłbyś na randkę i dlaczego?
Jest trochę kandydatek.
Wybierz!
No dobra, słuchaj, wybieram tą blondynę, najseksowniejsza na całym tour.
Wybierz! Aaaa! Chodź tutaj, chodź tutaj! To ona! To ona! Wybierz teraz jej.
Kto dzisiaj przyszedł najładniej ubrany?
Ja.
Ale skromna!
Tobie zadamy.
Dobra.
Kogo byś dziś pocałował, jeśli miałby pewność, że nie zostałby odrzucony?
Emilia.
O, no to mamy problem.
Afera! To walnie więcej na bokserze, idzie z nią na randkę.
Dobra.
<laughs> No i dobra, robimy to.
Dobra, robimy.
Kiedyś kluby, teraz wielkie festiwale. Mulcik z moje zaproszenie
727. Mamy to!
Moja gratulacje.
<laughs> Wygrałem.
Wygrałeś?
Kiedy się umawiamy?
Jutro!